Cześć, z tej strony Kuba, wirtualnelotnictwo.pl. Zapraszam do obejrzenia 18. odsłony serwisu informacyjnego Sim Week. Mimo braku czasu postanowiłem spiąć się, aby jednak zmontować obecny odcinek, bo działo się sporo. Jednak już teraz wiem, że nie wszystkie informacje z kończącego się tygodnia znalazły się w materiale. Zabrakło na pewno newsów, m.in. o aktualizacji Airbusa 350 od iniBuilds, czy też o planach Fenixa dotyczących aktualizacji Airbusów CEO. Przepraszam za to, ale musiałem zamknąć odcinek, zanim powstały teksty na wspomniane tematy. Niemniej mam nadzieję, że to, co usłyszycie w 18. odcinku Sim Weeku, również Was usatysfakcjonuje. We wtorkowe popołudnie 25 marca rozpoczęły się otwarte beta testy Sim Update'u 2 Microsoft Flight Simulatora 2024. Aktualizacja zawierała ogromną liczbę zmian, ale użytkownicy od początku raportowali częste wyłączanie się symulatora do pulpitu. Prace nad Sim Update'em 2 rozpoczęły się jeszcze przed wydaniem SU1. Poprawki objęły niemalże każdy element symulatora, od wydajności, grafiki, stabilności, przez zmiany w defaultowym EFB, poprawki samolotów, ulepszoną termikę, aż po tryb kariery. Lista zmian wydaje się być najdłuższa co najmniej od kilku lat, jeśli nie w całej historii MFS-a. W pierwszej wersji beta Sim Update'u 2 zaimplementowano telemetrię zapisującą i przesyłającą do zespołu Microsoft Flight Simulatora dane dotyczące użycia pamięci. Może to powodować niewielki spadek wydajności i zostanie to usunięte z symulatora przed stabilną wersją Sim Update'u 2. Na czas testów zmianie uległo działanie kariery. Użytkownicy, którzy zainstalują wersję beta, otrzymają automatycznie dostęp do wszystkich specjalizacji, a tym samym do wszystkich rodzajów misji. Twórcy MFS-a deklarują, że postępy użytkowników w karierze sprzed aktualizacji zostały zapisane i zostaną przywrócone po wydaniu stabilnej wersji symulatora. Warto też wspomnieć o dodaniu predefiniowanych profili sterowania dla najpopularniejszych kontrolerów. Zmiany objęły ponadto m.in. różnorodność roślinności w różnych regionach świata, dodano m.in. krzewy, niższe drzewa, które będą generowane szczególnie na obrzeżach lasów. Ponadto wiele biomów otrzymało nowe, charakterystyczne modele roślin. Niestety z pierwszych relacji użytkowników wynika, że po instalacji bety Sim Update 2 pojawiły się częste crashe symulatora. Jedną z przyczyn mogą być aplikacje wstrzykujące modele do MFS-a, takie jak FSLTL, Beyond ATC, SayIntentions.AI czy vPilot. Z pierwszych ustaleń wynika, że tego rodzaju dodatki mają obecnie utrudniony dostęp do modeli dodanych do folderu Community. Najprawdopodobniej dzieje się tak przez jakieś zmiany w plikach konfiguracyjnych symulatora. Aktualnie jest już dostępna druga aktualizacja w wersji beta Sim Update'u 2.
Na kilka dni przed rozpoczęciem beta testów Sim Update'u 2 użytkownicy uczestniczący we wcześniejszych testach Microsoft Flight Simulator 2024 otrzymali aktualizację. Niestety okazało się, że update ten został wydany przez pomyłkę i spowodował poważne problemy. Fantomowy update spowodował przejście z wersji 1.3.24.0 na wersję 1.3.23.0. Ta automatyczna aktualizacja zresetowała również foldery i niektóre ustawienia w symulatorze, imitując pełne doinstalowanie, ponowne zainstalowanie MFS-a. Problem ten został wywołany przez zmiany w zapleczu wprowadzone w ramach przygotowań do rozpoczęcia testów Sim Update 2 i dotyczył tylko użytkowników, którzy uczestniczyli w beta testach Sim Update 1 na komputerze z systemem Windows, informuje zespół MFS-a. W komunikacie opublikowanym na forum MFS-a twórcy symulatora przeprosili za zaistniałą sytuację i zadeklarowali, że nigdy się ona nie powtórzy. Fenix Simulations ogłosiło, że pracuje nad wariantami NEO dwóch Airbusów, czyli Airbusem A320 i A321 NEO. Są to samoloty zbudowane od podstaw. Co ciekawe, przy tworzeniu zrezygnowano z systemów ProSim na rzecz własnych. Fenix od dawna utrzymywał, że nie planuje prac nad Airbusami NEO. Zawsze utrzymywaliśmy, że nie planujemy budować NEO, co jest prawdą. Odmówiliśmy zobowiązania się do tego, dopóki nie byliśmy pewni, że możemy wprowadzić całkowicie nowy ECAM bez poświęcenia na to ponad 5 lat, ponieważ wykonalność projektu zależała od tego. Dopiero w ciągu ostatnich kilku tygodni w końcu z radością daliśmy mu zielone światło. To jest plan działania na 2025 rok, ale niektóre rzeczy nie są jeszcze gotowe. Czytamy w komunikacie opublikowanym przez studio Fenix Simulations. Deweloperzy przekonują, że przeprojektowany został cały samolot, każdy pojedynczy czujnik, zawór, generator, pompa, przełącznik, przycisk. Wszystko to musiało zostać zaprogramowane od nowa. Nie jest to więc przeróbka dotychczasowych produktów Fenixa. Obecni posiadacze Airbusów CEO, którzy dokupią NEO, otrzymają niespodziankę w postaci zmodernizowanego CEO, obsługującego m.in. najnowszą wersję systemu ECAM. Samolot ten pojawi się jednak później, to jest jakiś czas po premierze wariantów NEO. Premiera nowej wersji CRJ miała odbyć się 25 marca. Miała, ponieważ w ostatniej chwili została opóźniona. Wcześniej streamerzy, którzy otrzymali przedpremierowy dostęp do samolotu w wersji V2, napotykali na sporą liczbę problemów w jego działaniu. Twórcy, którzy otrzymali dostęp do przedpremierowej wersji Bombardiera CRJ, wskazywali, że zachowanie samego samolotu nie zmieniło się znacząco w porównaniu do stanu sprzed aktualizacji. Nadal potrafi on zgubić ścieżkę zniżania, pogubić się na holdingu. W wersji dla Microsoft Flight Simulator 2024 ponadto wyjście do trybu walk-aroundu powodowało wyłączenie się zewnętrznego zasilania w kokpicie. Streamerzy zgodnie twierdzili, że największą zmianą, jaką wnosi update, jest rozbudowany tablet EFB oraz wymodelowana kabina pasażerska. We wtorkowy poranek 25 marca na Discordzie Aerosoftu pojawiła się informacja o opóźnieniu wydania aktualizacji. Ma to na celu zapewnienie najlepszej możliwej jakości i dostarczenie aktualizacji z jak najmniejszą liczbą błędów, w tym niektórych, które mogliście zobaczyć w przedpremierowych transmisjach. Wiemy, że wszyscy długo czekaliście na tę aktualizację, ale wolelibyśmy wydać ją kilka dni później, niż opublikować ją w niekompletnym stanie. Czytamy w komunikacie zamieszczonym na Discordzie. Nowa data wydania Bombardiera CRJ V2 to 1 kwietnia 2025.
Polskie studio Digital Flight Sceneries udostępniło scenerię portu lotniczego Szczecin-Goleniów dla MFS-a. Jest ona dostępna w sklepie simmarket.com. Nowa sceneria zawiera szczegółowo odwzorowane obiekty 3D, płytę lotniskową, parking. Co ciekawe, twórca dodatku zdecydował się na odwzorowanie wnętrza wieży kontrolnej. To druga płatna sceneria tego lotniska, która okazała się w ostatnim czasie. Przypomnijmy, że pierwszą wydało kilka dni temu Papa Delta Studio. Lotnisko Szczecin-Goleniów od studia Digital Flight Sceneries jest dostępne w sklepie simmarket.com i kosztuje 9,84 € brutto. Dodatek jest kompatybilny zarówno z Microsoft Flight Simulatorem 2020, jak i 2024. Studio Digital Flight Sceneries jest partnerem portalu i kanału Wirtualne Lotnictwo. Popularna webowa aplikacja służąca do monitorowania sytuacji na VATSIMie, VATSIM Radar, otrzymała sporą aktualizację. Dodano m.in. podgląd rezerwacji w obsadzie kontroli na danym obszarze. Możliwość sprawdzenia rezerwacji obsady kontrolerskiej pozwala na wcześniejsze planowanie trasy lotu. Informacje te obejmują 3 dni do przodu i są pokazane na przejrzystym wykresie. Inną z dodanych w ramach najnowszej aktualizacji funkcjonalnością jest możliwość podejrzenia istotnych informacji pogodowych SIGMET oraz rutynowych raportów pogodowych AirMet. Twórcy dodali też aktualizowane na żywo statystyki, jak również wiele różnych poprawek i ulepszeń interfejsu użytkownika. Aplikacja VATSIM Radar jest bezpłatna i można z niej korzystać pod adresem vatsim-radar.com. Dziękuję za to, że dotarliście do tego miejsca. Jeśli materiał podobał Wam się, to zostawcie pod nim łapkę w górę, jak również zasubskrybujcie kanał. W najbliższym czasie chciałbym rozpocząć nową serię filmów, ale ich tematyki jeszcze Wam nie zdradzę. Tak więc zachęcam Was do regularnego odwiedzania portalu wirtualnelotnictwo.pl oraz kanału. Wspierającym na YouTubie oraz na Patronite serdecznie dziękuję. Podziękowania kieruję również do sponsora kanału SayIntentions.AI, jak również do partnerów udostępniających mi swoje dodatki. Mam nadzieję, że usłyszymy się w kolejnym Sim Weeku już za tydzień.